Cześć, jestem Adrix, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22, a dokładnie mówiąc z serii na mapie Ojbejro. W dzisiejszym odcinku chciałem sobie postawić pierwszy budynek produkcyjny, będzie to przędzalnia. Więc przechodzimy do sklepu i tak, <clears throat> przędzalnia kosztuje 60 tysięcy, ja mam 68, więc jak najbardziej mi stać. Skąd mam, jak pozyskałem te pieniądze? Sprzedałem miód cały i już tutaj nie ma w ogóle miodu. No i zarobiłem, no i w ten sposób po prostu no, zarobiłem na tą przędzalnię. Dobra. Produkcja, fabryki. I tak, w grze ogólnie są trzy jak gdyby modele tych przędzalni. Jest taka przędzalnia. Wszystkie kosztują tyle samo, czyli 60 tysięcy. Jest taka przędzalnia. Tak wyglądająca. Jeszcze jest przędzalnia, która wygląda w ten sposób. Tak samo kosztuje. I jest też przędzalnia, która wygląda w ten sposób. Ta jest w dodatku premium, jak coś więcej ogólnie, więcej na samym początku, jak ktoś nie ma żadnych dodatków na samej podstawce, no to tego nie ma. To jest w DLC. I tak, ja sobie wybrałem tą przędzalnię, ponieważ jest najmniejsza i bo ta to zobaczcie, jest taka duża, to samo, ta też jest taka duża, a to jest taka średniawa, więc nie to, więc postawię sobie po prostu tą przędzalnię. I tak, więc postawię ją w tym miejscu gdzieś. Tak bliżej chyba tej szklarni, żebym tam mógł header podpiąć później. No kurczę, ale nie mogę, bo to zachodzi mi na obiekt. O ja cię kręcę, nie mogę tu. Dobra, no to maksymalnie do szklarni. No i tutaj tak do drogi bardziej, trochę może jeszcze, dobra. Dobra, w ten sposób. Cyk. Header jakoś się tam podbił. No i dobra. 60 tysięcy wydane. Idę zobaczyć, jak wygląda. Tutaj się wełnę daje. Magazyn jest pusty. Ale zaraz tam przywieziemy wełnę. Aha, tu można zobaczyć, jak to się kliknie R, no to przeskakujemy do tej zakładki tutaj w łańcuchy produkcyjne. Ale to zaraz tam tylko tam przejdę. No i wygląda w ten sposób ta przędzalnia.
Teksturami widzę, że nie trzeba za bardzo malować, chociaż może później tutaj pomaluję teksturami, żeby jakby tak jakby połączyć to z tym, ale no może później, na razie w sumie nie. Więc tak, przejdźmy do tej zakładki no pod klawiszem Escape. To mamy tak, tutaj łańcuchy produkcyjne, tutaj mamy też szklarnię, no i mamy właśnie przędzalnię. W przędzalni możemy robić tkaniny z wełny i tkaniny z bawełny. Tkaniny z wełny to jest taka przepis, to jest taki, że jest z dwóch jak gdyby, nie wiem, kłębków wełny jest jedna rolka tkaniny, a z pięciu jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, z pięciu, no nie wiem, jakichś pączków, czy tam, no nie wiem, jakiś, no nie wiem jak to powiedzieć, z pięciu jak gdyby bawełny się tworzy 3 rolki bawełny. Ja oczywiście bawełny nie mam na razie, więc ja po prostu sobie będę robić tkaniny z wełny, ponieważ wełny mam bardzo dużo. Status nie działa, ale to robimy sobie coś takiego, włącz i już jest status działa. Cykle miesiąc tyle, koszt tyle. Brakujące materiały właśnie. Trzeba uzupełnić wełnę. No i to już się powinno się tam, powinno się już tworzyć tkaniny. Ja już sobie do mojego Johna Bera, znaczy Johna Deere'a podłączyłem podłączyłem sobie tura i weźmiemy już wełnę, no weźmiemy parę palet, zobaczymy, o kurczę, tutaj po kamieniach i po pastewniaku trochę pojechałem. Dobra, wezmę z dwie palety na razie i zobaczę, ile tam się doda do tych, no, do tych procentów tam. Kurczę, ta wełna taka porozwalana, to te palety z tą wełną.
Dobra, więc jedziemy tutaj do... I to chyba jak się tutaj położy te palety, to one powinny się... O, już. O, dobra. Już tam do środka. W środku są i jak wejdziemy sobie teraz, jest wełny. Uuu. Aha, już działa, dobra. Okej, to kurczę, trzeba dużo tego. Dużo trzeba tego, bo zobaczcie. Tylko tyle dodało. Woda w szklarniach jest. Ja chciałem jeszcze tak przy okazji sprawdzić. Dobra, no to jedziemy tutaj po więcej tych palet. Z wełną. No jak widać mam bardzo dużo, więc no na pewno mi starczy, żeby zapełnić na maksa ten magazyn w tej przędzalni. Dobra, więc przędzalnia kupiona, bo właśnie teraz zbierałem na przędzalnię. I chyba teraz wiecie, na co będę zbierać? Będę zbierać na... <clears throat> Będę zbierać na żeby sad sobie zrobić. Chciałbym sobie zrobić sad w końcu, no bo wiadomo. Sady, no to wiecie, znaczy to sadownictwo nie jest jakoś mocno rozwinięte tam. Nie ma jakichś jabłek, jakichś takich dużych drzew, tylko po prostu jest winorośl i krzaki tych oliwek. Ale nie ma jakichś jabłek, gruszek. Ale nie wiadomo, może w następnym farmingu będą jakieś jabłka czy coś takiego. Wiśnie może. Że będzie można sadzić. Na przykład jak będą jabłka, to może być jakaś specjalna sadzarka, będzie można sadzić te drzewka jabłoni, czy gruszy, czy wiśni, czy tam może nawet i śliwy. No więc się zobaczy. Zobaczcie. Aha, dobra, czekajcie, bo już zauważyłem, że pracownik skończył robotę. Tak, skończył robotę. Aha, nie do końca skończył robotę. Właśnie on się czasami tutaj klinuje. Nie, on nie kończy roboty, tutaj ten pasek jeden. Nie wiem czemu, ale tak czasami ma i trzeba po nim poprawiać. Albo, znaczy nie będę poprawiać, po prostu go zatrudnię i ustawiłem go dobrze i go zatrudnię i on jak dojedzie do końca, no to powinien skończyć robotę. Dobra. A później go zatrudnię na następne pole.
Bo soję już obsiałem. No tak jak mówiłem, rozgnój, znaczy wiecie, obornik roztrząsnąłem na każdym z moich pól. Na moich czterech polach obornik był dany. I później wiecie, zebrałem też kamienie. I w sumie z tych czterech pól tyle było tych kamieni. Będę musiał je załadować i wywieźć do koszarki. Ale to w przyszłości. Ale to niedługo. Dodaję jeszcze ten pastewniak, no bo trzeba czekać na... Nie pamiętam na jaki dokładnie miesiąc, ale jeszcze trzeba troszeczkę poczekać. Chyba z 3 miesiące? Coś takiego. I na pastewniaku też troszeczkę zarobię, bo jego jest, jednak trochę jest. No i na tej soi, bo serio, soja jest bardzo droga. Nie jest tak mocno sypie, ale jest droga. A serio, na każdym polu jest, będą chwasty usunięte, bo teraz właśnie chwastownik, znaczy pracownik usuwa te chwasty i też na każdym polu jest nawiezione w 100%. Dwa razy było nawożone. Znaczy wiecie, raz to obornik, a drugi raz no to po prostu tym, nie kultywatorem, tylko siewnikiem się przejechałem. A jak wiadomo, mój siewnik ma opcję taką, że jak sieje, no to też od razu nawozi, więc wszystkie moje pola są nawiezione w 100%, więc plony będą maksymalne. A nie, nie będą maksymalne, bo wałowania nie ma. No ale z tym wałowaniem to mi się nie chce, nie chcę się z tym bawić, bo to kurczę tylko 5% tylko chyba daje. A to w sumie długo schodzi. No nie chcę mi się za bardzo z tym bawić. Aha, czekajcie, bo na tym polu to już wycwaniam się. I kiedyś to od razu zatrudniałem pracownika, a teraz robię inaczej. Przejeżdżam się tutaj z dwa razy, poprzek z tej strony, żeby ten pracownik się nie klinował o tamte drzewa trzy koło domu, bo one się zawsze, on się o nie klinuje. Ja nie rozumiem go. Zawsze się klinuje o te drzewa i nie kończy roboty, więc trzeba, a jak się przejadę z dwa razy w tą stronę, no bo tak, w poprzek, no to od razu już kończy robotę, wszystko jest elegancko. Więc trzeba się po prostu, trzeba robić coś takiego, że dwa razy trzeba się tutaj w poprzek przejechać i już wtedy się nie klinuje, wszystko kończy robotę.
To ile tego już jest? O ja cię kręcę, dopiero połowa! Ja cię kręcę! Dopiero połowa. No to mi trochę zajmie to wrzucenie. Ty mi się wydaje, że nawet chyba całą tą wełnę mógłbym tam wepchnąć. Upchałbym mi się wydaje tą całą wełnę tam. No i zobaczymy, ile będę zarabiać na tych tkaninach. Ile się tego będzie pojawiało na dzień. No to wam w następnym odcinku pokażę. No dobra, słuchajcie, to ja już to wrzucanie tej wełny sobie dokończę już poza odcinkiem. No bo to w sumie już jest nudnawe, ja już tutaj ja cały czas jadę tam i z powrotem nabieram te palety na te widły i to takie już trochę nudnawe jest, mi się wydaje. Więc dokończę to już sobie poza odcinkiem. A w tym odcinku to już będzie tyle. I jeżeli Wam się oczywiście ten odcinek podobał, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. A jeżeli Wam się nie podobał, no to nic nie zostawiacie. Na razie.